Cześć wszystkim, z tej strony Recezio, to jest recenzja klawiatury REDRAGON Pro Azure R G B. Materiał ten nie jest sponsorowany. Mamy przed sobą naprawdę bardzo fajną klawiaturę. Chyba moja jedna z pierwszych klawiatur takich przenośnych, bezprzewodowych. tysiąc sześćset miliamperogodzin ma jako baterię, naprawdę długo trzyma. Bo już używam ją chyba jakiś no, drugi lub trzeci dzień. Rozpakowanie klawiatury, przyjrzyjmy się. Opakowanie, pudełeczko bardzo ładnie zrobione, eleganckie. Klawiatura jest nowa. Rozpakujemy ją z już zdarłem naklejki, y, plomby. Tutaj mamy tak, y, czerwo-, czarne pudełko, ładny taki smoczyk, ładny, ładnie wyglądający. I zobaczmy, co tutaj mamy. Pudełko jak pudełko, no. Otwieramy sobie i tutaj prawdziwa magia się dzieje, zobaczcie. Mała klawiaturka, bardzo wygląda ładnie. O, jeszcze fajne przyciski, które możemy sobie zmienić. Bardzo takie no kolorystycznie dobrze wyglądające. Mamy również uchwyty do zmieniania klawiszy oraz tych takich, co pod klawiszami są. To też jest fajne. Nie wiem, jak to się nazywa, dajcie znać w komentarzu, jak to się nazywa. Te takie, wiecie, zawiasy tak zwane. I pudełeczko właśnie z czterema zapasowymi e, zawiasami, które możemy sobie wymienić w razie czego jakby coś nam się kiedyś tam dalej stało, to możemy to zrobić. Zobaczcie sobie, jeszcze sobie tutaj odpakujemy i zobaczymy, co jest w środku. Fajna gąbeczka zabezpieczająca nasze tutaj zawiasy. No będę korzystał właśnie z tych nazw zawiasów, bo nie wiem dokładnie, jak to się nazywa. E, czyli takie coś, elementy przytrzymujące nasze klawisze w środku klawiatury. E, I tutaj ładnie to, że producent zastosował te takie zawiasy, cztery dał zapasowe. E, no i one są ładnie tutaj w tym pudełeczku. Teraz tak, odpakujemy sobie klawiaturę. Klawiatura ma dodatkowe jakieś tam zapasowe klawisze koloru szarego, odcień szarości. Mamy tutaj również e, instrukcję obsługi, naklejki, które możemy sobie odlepić. E, obszerna instrukcja obsługi w różnych językach. Oczywiście kabel po, dwustronny U S B typ C oraz zwykły U S B, czyli tak zwane dwa w jednym. Za pomocą tego kabla możemy ładować naszą klawiaturę, jeżeli nam się wyczerpie, albo też możemy również po kablu pracować. Klawiatura ma fajnie to, że ma trzy tryby pracy po kablu, przez Bluetooth oraz przez łączność dwa przecinek cztery gigaherca. I jest pod Linuxa, Maca i Windowsa. To jest fajna sprawa w takiej właśnie no, nowoczesnej klawiaturze. No i tutaj klawisze. Ja osobiście nie będę na szare wymieniał sobie, lubię bardzo, no to może być takie szaro-pomarańczowe, taka kolorystyka.
Bardzo fajnie, ładnie to wygląda. One są, te klawisze niskoprofilowe, bardzo no, przyzwyczaiłem się już z korzystania tutaj z niskich profilów, głównie jakby korzystając z laptopa i zawsze byłem fanem klawiatur niskoprofilowych. Tutaj mamy nóżki, dzięki którym antypoślizgowe, dzięki którym nasza klawiatura się nie będzie ślizgała, oraz ukryty adapter, który nam pomoże w komunikacji między komputerem a klawiaturą bezprzewodową. No tutaj nie mogę wyciągnąć, ale już tutaj się udało. No i pięknie jest. Siedzi na swoim miejscu. E, można go też wyciągnąć. Ładnie to wygląda. Całość wykonania jest e, z dbałością o najważniejsze detale. Ładnie wygląda, ładnie się klika. Wymiana klawiszy, czyli pokażę Wam, jak wymienić klawisze. Banalnie proste, wsuwamy sobie ten taki element podważający plastikowy, przeciągamy i delikatnie do siebie tutaj e, ciągniemy. No i nakładamy klawisz też wciskając w elementy. Tutaj takie dwa elementy będą do wciskania i to wszystko bardzo szybko się ładnie robi. Yy, tak jak układanie klocków Lego na przykład. Tak klawiatura yy, się prezentuje. Tak sobie skonfigurowałem, tak mi się podoba i tak będę korzystał z tej klawiatury. Dużo funkcji jest na klawiaturze, dzięki czemu przyciskiem function możemy sobie różne tam rzeczy, jak na przykład ściszanie, podgłaśnianie, odtwarzanie yy, różnych tutaj tracków audio na przykład. Porównanie z klawiaturą standardową, jaką miałem, a z tą taką zwyczajną. Duża, spora jest różnica, grubość jest taka sama, można powiedzieć, trochę też może cieńsza jest ta nowsza klawiatura, ale sporo miejsca tutaj zajmie. No i oczywiście yy, dwa w jednym U S B i U S B C. Możemy użyć też do laptopa, bądź też do Androida, do telefonu, smartfonu. Fajna sprawa, ogólnie rzecz biorąc. Test nocnego podświetlenia. Tu zaczyna się bajka. Za pomocą klawisza właśnie Function End, Page Down, Up możemy sobie zmieniać różne tutaj podświetlenia, dużo ich jest. Możemy też, co ciekawe, z Function, jak mamy wciśnięte i strzałkami prawo, lewo, możemy częstotliwość dynamiczną zmieniać, jak szybko mają trwać animacje. Możemy całkowicie Function spacja wyłączyć i włączyć podświetlenie, więc tutaj nie ma żadnego problemu. Możemy zmienić sobie kolory. Może to być tęczowy, również w innym kolorze, albo też możemy wyłączyć całkowicie podświetlenie, jeżeli nam ono przeszkadza.
Obecnie to ładnie się prezentuje. Bez podświetlenia tutaj taka minus, taka wada jest, że nie widać w biały dzień tych klawiszy niestety. Stan poziomu baterii ładnie function i shift wciskamy i mamy na klawiaturze tutaj od jedynki do zera. zero to sto procent, a jedynka to dziesięć procent. Obecnie mam osiemdziesiąt procent naładowania. Function, spacja, włączamy, włączamy oświetlenie. No i tutaj ten minus właśnie, że jak mamy wyłączone oświetlenie, no to nie widzę za bardzo tych klawiszy. Jak mamy podświetlone, to widać już. No i zmiana również tutaj ustawień, jak ma animować się nasza klawiatura. Ja w chwili obecnej korzystam z podświetlenia jednolitego, czyli jednokolorowego. Dużo jest naprawdę funkcji, można sobie do tego dochodzić. I naprawdę klawiatura jest bardzo prosta w użytkowaniu. Klawiatura do codziennego użytku, czyli tutaj do prac biurowych, na przykład do montowania tego wideo czy jakiegoś innego, nie uświadczyłem żadnych problemów. Jeżeli chodzi o komunikację po Wi-Fi dwa przecinek cztery gigaherca, również nie ma żadnego problemu. Nie zauważyłem żadnej różnicy pomiędzy używania klawiatury pomiędzy na kablu a klawiatury przez tą łączność dwa przecinek cztery gigaherca. Jest tak samo, e, czyli pierwsza chyba taka klawiatura. Słyszałem, że klawiatury, które korzystają z samej, samej łączności Bluetooth, mają problem z tym, że są opóźnienia, a tutaj tych opóźnień nie uświadczyłem, więc wszystko jest responsywnie dobrze odbierane. Więc klawiatura nadaje się do codziennego użytku, jak i do montowania, jak i też do gier wideo, do których też sobie niedługo przejdziemy. Test przeciwko anti-ghosting, czyli jeżeli na przykład przypadkowo naciśniemy jakiś klawisz na starej klawiaturze, to mogą hoski klocki wyjść, a tutaj już mamy wszystkie kla- klawisze oddzielnie, oddzielnie zrobione. To jest właśnie plus i to jest ta responsywność. Jeżeli na przykład gramy w gry komputerowe, no to oczywiście już tutaj jest multi, multi wcisk, jak to się nazywa. No i granie w gry, pełna responsywność, nie zaznaczyłem, nie uświadczyłem jakichś tam tutaj turbulencji związanych z klawiszami, e, czyli wszystkie klawisze, można byłoby powiedzieć, działają osobno na tej klawiaturze, czyli tak zwany pełny anti-ghosting. Czyli w grach typu na przykład z pierwszej osoby, z trzeciej osoby, w ścigankach, strzelankach, no świetnie się gra, jest ta zachowana super responsywność. Nie zaznaczyłem żadnych opóźnień. O, tak można zrobić, wylądować samolotem na, na tym tunelu. Więc bardzo płynnie, responsywnie to działa. Mogę tylko i wyłącznie polecić taką klawiaturę.
I przy tym bardzo fajnie wygląda, bo się animuje, jeżeli podświetlimy sobie wszystko, czyli mysz, klawiaturę, jeszcze monitor na kolorowo i komputer i, i kurczę, cały świat podświetlimy na kolorowo, będzie fajnie, ładnie wyglądało. E, bardzo fajnie się to wszystko prezentuje. Fajne jest to, że klawiatura mało zajmuje miejsca na biurku, możemy ją wszędzie do, ze sobą zabrać. Jeżeli mamy laptopa, też laptopem możemy na laptopa zabrać. A tutaj właśnie gra w pierwszej osobie, strzelanka, Fallout. Też tutaj nie ma żadnych problemów z, jakąś, z jakimiś tam opóźnieniami. Wszystko płynnie reaguje. Jakbym no, grał po kablu. Taka jest właśnie responsywność, nie ma żadnych tutaj zacięć, opóźnień związanych z taką grą. Wpisywanie tutaj również, zaznaczanie, e, wpisywanie klawiszy też nie ma żadnych problemów. Tryb oszczędności baterii, fajna opcja.
Fajny tryb w tej klawiaturze jest to, że jest oszczędność, czyli ona się sama wyłącza, ale jak cokolwiek naciśniemy, jakikolwiek klawisz, na przykład ten, to zaraz się podświetla. I fajna też rzecz, jak tą klawiaturę sobie wyłączymy na razie, czyli po prostu sobie tutaj o ją wyłączę, offa dam, coś wam pokażę, fajną rzecz. Teraz chciałbym sobie ją włączyć. O, w ten sposób. Włączam ją, czyli przyciskiem. I zobaczcie, jaka bardzo fajna, bajeczna animacja. Pamięta oczywiście nasz wybrany preset, czyli kolor niebieski. Zresztą jak tutaj mam myszkę od SteelSeriesa niebieską, więc to mi się podoba i bardzo mi się podoba, jak teraz pracuję z tą klawiaturą i na przykład jakiegoś tam tracka tworzę, no to ona mi bardzo mało miejsca zajmuje. Wcześniej klawiatura stara zajmowała mi no całą powierzchnię prawie tej klawiatury M I D I. A teraz klawiatura bezprzewodowa działa na Wi-Fi i mogę sobie tu położyć i tu mogę sobie grać. To jest bardzo fajna opcja.
I teraz test klikania w klawiaturę. Wszystko bardzo cicho, ładnie chodzi, czyli ona nie jest głośna. A wy dajcie znać, co myślicie o tej klawiaturze. Zostawcie komentarz, zasubskrybujcie kanał i nie zapomnijcie dać lajka. Ja tymczasem uciekam, trzymajcie się, cześć!